Śpiewaj Alleluja, śpiewaj Alleluja, śpiewaj Alleluja Panu. Śpiewaj Alleluja Panu. Śpiewaj Alleluja Panu. Śpiewaj Alleluja, śpiewaj Alleluja, śpiewaj Alleluja Panu.
Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu, Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy <clears throat> Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki.
Chwalę Ciebie, Panie, I wywyższam, i wywyższam, wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe, chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. O wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, o wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. Wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze. Bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem.
Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany wyrok na nich. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu,
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wielkiś Ty,
Wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt.
Zbawienie u Boga naszego, zasiadającego na tronie i u Baranka. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków.
Amen.
Wielkiś Ty,
Wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt. Wielkiś Ty,
Najlepsza nasza Mamo Maryjo, teraz u progu tego dnia chcemy podać Tobie naszą rękę i Cię zaprosić. Ty jesteś już dzisiaj z nami, ale my chcemy tak osobiście zaprosić, byś dzisiaj szła przez ten dzień. Chcemy Ci podać naszą rękę, byś nas prowadziła, byś nas prowadziła przez ten dzień, przez całe nasze życie. Tak się cieszymy, Maryjo, że Ty jesteś z nami i chcemy do Ciebie wołać pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Święty.
Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
A teraz idziemy na śniadanie. Smacznego.